No i cześć wszystkim, tutaj SuperOps. Witam was w siódmym odcinku z Rogue Legacy. No, nie było odcinków w ogóle z niczego, bo nie miałem weny do nagrywania. I no, pobawiłem się trochę w prawdziwym życiu, nie chciałem się jakoś zbytnio nagrywać. Dobra, to dzisiaj mamy Lady Antoinette Paladin, Elektrofobia. To jest ciekawe. Chicken Strength Out. Knave to jest, dobrze mówię, nie pamiętam, co to jest po polsku. No, Far from the Vision, I think Racist, nie, nie jest to. Mamy Maga. To będzie najlepsze. Dobra, mag. Robiłem testowy taki mały, no i 220 mamy. No, o, możemy atak up. Dajmy up. No i teraz widzimy 17, 35. Dobra. I tak kasy ci nie daje, więc spoko. O, już 40 golda za nic. O. A i dwóch zabitych. A jeszcze jeden hit obraz będziemy mieć. O, trochę kasy straciliśmy. Nie ruszę się. Są jakieś krzesełka. O, jaki skill. Dobra. Spróbujemy trochę kasy zebrać dzisiaj na tym ranie. Szybko to dość leci. Nic. Ach. Niestety. I już 100 golda. O. Ciekawe, czy wam to pokazałem kiedyś, ale wątpię. O. To jest właśnie chyba najtrudniejszy level, jeżeli się nie mylę. Patrzcie. Nie mam żadnych szans z nimi. Możemy się tepnąć stąd dotąd. Przyda się, bo nie chcę mi się tam do góry wchodzić. Tu mamy mapkę.
Gold, gold, zombiak, zombiak. A. Dobra, dwa golda. O, żarcie, dobrze. Masz szkieletony. Nie zdążę wrzucić. Nie. O. Ała, widziałem na dodatek, tylko że hitbox jest tak źle zrobiony dla tych obrazów, że aktywują się zbyt wcześnie dla mnie. O. Dałem jego z głowy. Widziałem obrazu. Aha! To jest właśnie najgorsze, że one się ruszają. Nie mają na przykład takiego kółka, którego robią, tylko jak im się żywnie podoba. A. Dobrze, mam ci. Ała, nie widziałem go. Byłem skoncentrowany na szkieletach akurat. Nie mam. Nie ma. Ała. Zabije mnie, zabije. Następnym razem jak mnie dotknie, to mnie zabije. A, jeszcze raz ma. Strasznie... O, mam ci. No to jeszcze jeden hit i jestem dead. No i co równa się z końcem odcinka. O nie. Może na dwa hity mnie jeszcze wezmą. To już coś. O. Tu jeszcze mamy trochę. Spróbuję wam pokazać ten. Widzi? A, nie, nie.